Książę William z córką na finale Euro, księżna Kate wspierająca angielskie rugbystki, premier Australii kibicujący piłkarkom. Myślicie, że wielkie rzeczy w kobiecym futbolu dzieją się tylko za granicą? No to posłuchajcie, co właśnie wydarzyło się w Tarnobrzegu. Zeszły weekend odbył się tam festiwal piłki nożnej kobiet. Brzmi zwyczajnie. No to wyobraźcie sobie. dziesięć boisk, czterdzieści pięć drużyn, ponad pół tysiąca zawodniczek. Od dziewczynek w kategorii do lat dziewięciu, aż po mamy, które też zakładają korki i wbiegają na murawę. Prawdziwa pasja. Najpierw patronat nad wydarzeniem objęła pierwsza dama, a potem pojawiła się osobiście na Podkarpaciu. Tak, pierwsza dama razem z selekcjonerką reprezentacji Polski kobiet, Niną Patalon. Dla dziewczyn to był moment totalnego przełomu, bo pomyślcie, ile razy słyszały, że piłka nożna nie jest dla nich, że nikt tego nie ogląda i nie mają w tym przyszłości. A tu nagle bum! Wpada pierwsza dama. Uśmiecha się, kibicuje, rozmawia. Prosty sygnał. Hej, jesteście ważne, wasza pasja się liczy i widzą to nawet w Pałacu Prezydenckim. I to nie koniec. Temat złapały media w całej Polsce, więc nagle Tarnobrzeg stał się centrum kobiecego futbolu. Dla rodziców idealny moment, żeby pomyśleć, a może moja córka też powinna spróbować? Bo jasne, nie każda z nich zostanie Ewą Pajor, Pauliną Dudek czy Kingą Szemik, ale każda może znaleźć w piłce coś ważnego. Przyjaźnie, radość, zdrowie i poczucie, że robi coś wielkiego. I właśnie o to chodzi w takich wydarzeniach, żeby pokazać, że dziewczyny mają swoje miejsce na boisku, że mogą marzyć, że te marzenia mają sens. Myślicie, że zobaczymy pierwszą damę w październiku w Gdańsku na meczu reprezentacji Polski kobiet? Tagujemy, zapraszamy, no i co? Kibicujemy razem.